W Polsce, która polaryzacją stoi, często słyszymy obelżywe i dość mało poprawne pisemnie obelgi. Jesteś lewakiem, to jesteś idiotą, chujem i zabrzańcem. Jesteś prawakiem, jesteś katolem, faszystą i imperialistą, a najlepiej to putinowskim. Problem narastającej polaryzacji odbija się nie tylko na mało inteligentnych osobnikach walczących słowem i groźbami w sieci, odbija się on także na ludziach, którzy nie chcą należeć do żadnej z wymienionych powyżej sekt. Z tego powodu chcę wam przedstawić książki, które mogą odpowiedzieć wam na pytania, dlaczego ludzie są tak ograniczeni oraz pozwolą wam zrozumieć mechanizmy psychologiczne i polityczne. Od razu także zaznaczam, iż to nie jest żadne zestawienie książek od 1 do 5 w skali przydatności czy czegokolwiek innego, dlatego proszę, by ich tak nie segregować. Dodatkowo zachęcam was do zostawienia subskrypcji, komentarza i udostępnienia tego filmu. Pokażmy innym, iż są książki, które mogą im otworzyć oczy w wielu aspektach. Marek Aureliusz to filar stoicyzmu, a zapiski, które pisał z początku sam dla siebie, dziś mogą nam dać dużo w perspektywie walki z własnymi demonami. Począwszy od pokory względem rozmówców, skończywszy na tym, by nie być aż tak surowym dla samego siebie i doceniać swoje działania, nawet te najmniejsze, bo przecież od czegoś trzeba zacząć. Choć ta filozofia ma ponad 2000 lat, do dziś nie zestarzała się ani trochę i naprawdę może pomóc. A w chwili gniewu pamiętaj, że nie męska to rzecz gniew. Owszem, łagodność i uprzejmość są jak najbardziej ludzkie, tak i bardziej męskie. I tylko tu okazuje się siłę i ścięgna i męskość, a nie w chwili gniewu i oburzenia. O ile bowiem jest co bardziej objawem równowagi, o tyle i siły, a jak smutek, tak gniew jest objawem słabości. Boże, daj mi pogodę ducha, abym godził się z tym, czego zmienić nie mogę, odwagę, abym zmieniał to, co zmienić mogę i mądrość, abym zawsze potrafił odróżnić jedno od drugiego. W pędzącym wagonie social mediów często zapominamy o tym, iż większość informacji podanych na portalach, w szczególności mediach masowego rażenia, ma zasadniczo jeden cel. Wykorzystać nasze emocje i naturę walki o przetrwanie, by wywołać w nas złość i wycelować nią palcem w adwersarza, który został wykreowany na poczet właśnie manipulacji takich mediów. Nie ma to też znaczenia, które media czytacie. W Polsce poczytne media powstały za pomocą protekcji tej czy innej frakcji i ich celem jest przekształcenie was w mięso armatnie, które zostanie wystrzelone kanonierką w drugi statek, dając wymierne korzyści w postaci wyświetleń, obserwacji i pieniędzy z reklam właśnie tym medium. Dla nich jesteście tylko cyferką. Stoickie porady Marka Aureliusza mogą wam zwyczajnie pomóc, pod warunkiem, że spróbujecie je wdrożyć w życie. Pamiętajcie, że nie wszystkie muszą być dla was atrakcyjne, dlatego też nie patrzcie ortodoksyjnie na porady i nie wierzcie w nie jak w dogmat, bo to zwyczajnie nie ma totalnie sensu.
Skoro przedstawiłem Wam już podstawową manipulację mediów, warto pokazać Wam podstawę psychologii polityki społecznej. Mistrzowskie dzieło Gustawa Le Bona. Książka, pomimo iż powstała pod koniec XIX wieku, jest nadal aktualna, bardziej niż może Wam się wydawać, szczególnie patrząc na czas ery social mediów i skrajnej manipulacji społecznej. Gustave Le Bon był francuskim psychologiem, który jako pierwszy opisał w sposób dobitny i wyczerpujący podstawy psychologii mas, nie szczędząc przy tym dosłownie nikogo. Le Bon w swej pozycji rozjeżdża walcem utarte przeświadczenia, iż ludzie są mądrzy oraz pokazuje wprost, jak pewne mechaniki mogą doprowadzić nawet największego głupca do władzy nad masami. Zapewne kiedyś obiło wam się o uszy stwierdzenie pewnego Józefa, przyjaciela wąsatego malarza, iż kłamstwo powtórzone 1000 razy staje się prawdą. Pewnie w środku uznawaliście, że ten człowiek bredził i fanatyzm nie pozwalał mu myśleć trzeźwo, ale co jeżeli miał rację? Choć prawda nie ma nic wspólnego z kłamstwem, to dla każdego, w szczególności człowieka prostego, jest ona dosyć uniwersalna. Przykładem niechaj będą stereotypy o młodych pokoleniach. Pokolenia przedwojenne zapewne mówiły o powojennych, iż one przyniosą zgubę i co to będzie. Pokolenia powojenne mówiły tak o milenialsach, a ci z kolei jadą bez ogródek, pokolenie Z zarzucając nam lenistwo i roszczeniowość. W oczach każdego z wymienionych pokoleń te stwierdzenia były prawdą i zapewne nieraz słyszeliście w trakcie jakiejkolwiek kłótni: patrz jak się burzy, prawda go boli. Cóż, ta wyimaginowana prawda jednak nic z faktycznym stanem rzeczy wspólnego nie miała, a był to jedynie obraz wykreowany w głowie krzykacza, który wierzył, iż jego przemyślenia są jedyną prawdą pozbawioną jakichkolwiek wad. Le Bon tłumaczył to w sposób następujący. Tłum potrzebuje złudzeń, którym poddaje się instynktownie. Tłum nie pożąda prawdy i gardzi rzeczywistością, ubóstwia natomiast zwodnicze złudzenia. Kto potrafi omamić tłum, ten łatwo nimi zawładnie. Kto zaś stara się go rozczarować, padnie jego ofiarą. Oraz wbija kij w szprychy, pisząc: aby przekonać tłum, należy wyczuć nurtujące go uczucia, następnie udawać, że też się je podziela, a dopiero wtedy można dążyć do ich zmiany, podsuwając za pomocą bardzo prymitywnych skojarzeń pewne sugestywne obrazy. Jeżeli od razu się to nie uda, należy powtarzać kilkakrotnie, przy czym pierwszym warunkiem jest wyczuwanie uczuć panujących w tłumie. Konieczność ciągłej zmiany sposobu przemawiania, aby był zgodny ze zmiennymi nastrojami tłumu, czyni bezowocnymi mowy wcześniej przygotowywane. Mówca bowiem nie może podążać za własną myślą, ale za myślą tłumu. W przeciwnym bowiem razie nastąpi wzajemne niezrozumienie. Umysły logiczne, uznając tylko rozumne uzasadnienie, stosują ten sam sposób dowodzenia, gdy przemawiają do tłumu, a następnie dziwią się, że tłum ich nie zrozumiał. Jeżeli Was to zainteresowało, to oznacza tylko jedno. Psychologia tłumu musi znaleźć się na Waszej półce w 2025 roku w sekcji przeczytane.
Początkowo zacząłem interesować się tematem głupoty i dyktatury mas poprzez różnej maści teksty polityczne i gdzieś mignął mi tekst o publicystyce hiszpańskiego filozofa Gasseta. Zachwycony podejściem do dyktatury mas sięgnąłem po jego książkę i nie zawiodłem się ani trochę. Choć nie jest ona tak dobitna jak książka Le Bona, to opisuje jednak ona zachowania mas nie w postaci typowo naukowej, jak to ma miejsce u Le Bona, a w oparciu o historyczne zaszłości i mentalność ówczesnych ludzi, co jest bardzo, naprawdę bardzo ważne. Dla chwili obecnej charakterystyczne jest to, że umysły przeciętne i banalne, wiedząc o swej przeciętności i banalności, mają czelność domagać się prawa do bycia przeciętnymi i banalnymi i do narzucania tych cech wszystkim innym. Gasset w swej książce rozprawia się na temat tego, czy bunt mas jest zagrożeniem dla cywilizacji człowieka, czy jednak może nieść za sobą także pozytywne skutki. Nie chcąc wam spoilerować, muszę powstrzymać się od opowiadania większej części z tej książki, gdyż każdy z was powinien osobiście sprawdzić, czy Gasset miał rację, czy zwyczajnie jej nie miał. Jest to pozycja zawierająca jego własne tezy, spostrzeżenia i wyraża indywidualne poglądy, zaś człowiek masowy jest jej tematem przewodnim. Można porównać to do beczki, w której zamiast miodu znajduje się spora dawka dziegciu z naklejką dla ludzi masowych. Nie zdziwi was zatem kolejny cytat właśnie od Gasseta. Być może mylę się, ale wydaje mi się, że obecnie pisarz, kiedy bierze do ręki pióro, by napisać coś na znany mu gruntownie temat, powinien pamiętać o tym, że przeciętny czytelnik dotąd z tym problemem niezainteresowany nie będzie czytał dla poszerzenia własnej wiedzy, lecz odwrotnie, po to, aby wydać na autora wyrok skazujący, jeśli treść tego dzieła nie będzie zbieżna z banalną przeciętnością umysłu owego czytelnika. Jeśli składające się na masę jednostki uważają się za szczególnie uzdolnione, to mamy wówczas do czynienia jedynie z błędem jednostkowym, nie z socjologicznym przewrotem. Zaufaj mi, jestem kłamcą to książka znanego na całym świecie pisarza Ryana Holidaya. Skoro mówimy o masach, o ich braku zrozumienia kwestii podstawowych dla rozwoju, czas spojrzeć szerzej na manipulację, jak ona działa, co ją cechuje. Manipulacja, choć w dobie internetu nie zmieniła się ani trochę w swych podstawowych zagadnieniach, a czarna maść kłamstwa zapełnia coraz więcej umysłów, gdyż kanał dotarcia jest ogromnie wielki, a ludzie, jak powiedział Le Bon, uwielbiają wizualizować sobie rzeczy nierealne i wręcz abstrakcyjne. Ryan Holiday swoją książką może otworzyć umysły tym, którzy nadal się łudzą, iż są niezależne media, które nie wykorzystują ordynarnych technik wpychania swoich ideologii w umysły maluczkich. Ale jeżeli to dla ciebie wciąż za mało, to spokojnie. W tej książce znajdziesz także informacje, jak wprowadzano nie tylko ludzi w fałsz, ale budowano na zaaranżowanych ustawkach krzykliwe hasła medialne, jak wrabiano małych dziennikarzy w nieprawdziwe informacje oraz jak się preparuje takie pseudo wiadomości.
Nie jest to oczywiście pozycja dla osób, które siedzą w showbiznesie, bo te zapewne znają aż do bólu te techniki, zapewne także nazwiska korzystające z takich dość wątpliwie moralnych narzędzi. Jednak dla osoby, która ma pojęcie ogólne lub brakuje jej wiedzy, jest to powiedzmy wprost must have, aby rozpocząć swoją przygodę z mrocznymi technikami manipulacji. Mówię wam o tym, gdyż dzięki temu będziecie się mogli zwyczajnie obronić przed fałszem i obłudą ludzką. Ostatnią pozycją na tej liście nie jest psychologia, filozofia czy opis fałszu mediów, a powieść i to nie byle kogo. Autorem powieści o jakże enigmatycznym tytule jest Roman Dmowski, człowiek znany przecież z polityki, a nie z literatury. Dmowski napisał powieść w ostatnich latach swojego życia. Jest ona o tyle ciekawa, że jak na polityka nie brakuje jej zupełnie niczego. Ani tym bardziej nie jest ona płytka i pozbawiona ciekawych zabiegów narracyjnych. Mówię wam tutaj o niej, ponieważ choć to powieść przestrzega przed czymś, o czym nie będę tutaj mówił, gdyż każdy z was powinien się zagłębić w to, kim, a raczej czym była grupa uczynnych grabarzy i jaką wiedzę Dmowski chciał przekazać w formie powieści, bo nie oszukujmy się, ale w latach 30. powiedzenie tego wprost nie przeszłoby przez cenzora sanacyjnego. Jedynym minusem książki są czasem zbyt ostre wypowiedzi włożone w usta zbyt delikatnych osób. Jednakże zdarza się to na tyle rzadko, że można na to przymknąć oko, udając, że pewnego zabiegu zwyczajnie nie dostrzegliśmy. Historia Zbigniewa Twardowskiego jest bardzo ciekawa i przekazuje rzeczy, których zwyczajnie się nie spodziewacie. Książki, jakie wam dzisiaj przedstawiłem, to zaledwie wierzchołek góry lodowej. Przedstawiłem wam je, ponieważ może ich nie znacie, a miewaliście w przeszłości lub teraz różnej maści pytania, na które nie mogliście znaleźć odpowiedzi, tak jak ja. Dajcie znać, czy czytaliście te książki, co o nich myślicie oraz podeślijcie swoje propozycje, może dla innych osób w komentarzach. A kto wie, być może sam wybiorę jakieś książki, które wy polecicie i wręcz zachwycę się nimi na tyle, by zrobić o nich transmisję na żywo. Kto wie. Dziękuję wam za to, że spędziliście ze mną rok 2024. Jest to ostatni film w tym roku na kanale. Chciałbym wam z tej okazji życzyć wszystkiego co najlepsze i samozaparcia do realizowania wyznaczonych celów w 2025 roku. Niech 2025 będzie w końcu tym rokiem, w którym polaryzację zaczniemy wspólnie zwalczać, promując zarazem chęć podejmowania rozmowy w oparciu o argumenty rzeczowe, a nie krzyki, groźby i innej maści rzeczy, które krzywdzą nie tylko losowych rozmówców, ale i demoralizują społeczeństwo, pokazując to, że język tłuszczy może być popularyzowany, a przecież tego nie chcemy.